S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Okej, no.
Moje pierwsze skojarzenie z Jagiellonią to, słuchajcie, mój pierwszy mecz, na którym poszłam z moim obecnym mężem i z moim trenerem tańca towarzyskiego świętej pamięci, który zabrał mnie na mecz i mój pierwszy mecz to był taki, że w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje, tylko wiedziałam, że żółto-czerwoni to są nasi.
Świętej pamięci.
Nie rozumiałam, dlaczego mam tam iść kilka godzin wcześniej i zająć miejsce i trzymać to miejsce. Nie wiedziałam w ogóle, co się dzieje. I w pewnym momencie na Jurowieckiej i w pewnym momencie zamieszanie, armatki wodne, Legia, zamieszanie, uciekamy, ja w szpilkach.
Na Jurowieckiej, na Jurowieckiej, tak.
To jest...
A to już, a to już teraz mówisz o meczu pucharowym. Yy, na, na stadionie jeszcze Gwardii, tak.
To był mój pierwszy mecz, na który tak. To był mój pierwszy mecz, z którego uciekałam w szpilkach, w spódnicy, z trenerem tańca i z moim partnerem obecnym. I w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje. I to był mój pierwszy mecz, pierwsze wspomnienia z meczu i tak się zaczęła moja historia z Jagiellonią.
I wyobrażacie, i jeszcze moje tłumaczenie się do, do teścia obecnego.
Tak.
Gdzie ty poprowadziłeś moją córkę? Co człowieku, to jakieś pobocze sportu.
Tak.
Absolutnie ostatni raz, ja nie będę się zgadzał na takie... Ja mówię, tato, znaczy tato, e, e, proszę pana, e, ale o co chodzi? Mecz Jagiellonii, czy nikt się nie spodziewa, przecież nikt nie wie, co się będzie działo, prawda?
W tym czasie mój tata oglądał ten mecz w telewizji i właśnie widział to zamieszanie z armatkami wodnymi, to jak, jak się ten mecz skończył.
Jak każdy mecz.
I od tego się zaczęła moja miłość do piłki, do, do adrenaliny, która jest na meczach.
Tak.
I
Justyśka musiała się e, oczywiście zgodzić z tym, co, o czym mówiłem na początku, że o moich pierwszych miłościach. No.
tak. Gracjana pierwszą miłością była piłka i chyba tak zostało, no i musiałam niestety się z tym pogodzić.
A w, jak piłka w naszym mieście to Jagiellonia, tak? Wszyscy na boisku biegali kiedyś jako dzieci. Ja jestem Smolarek, ja jestem Boniek, a ja chciałem być Jackiem Bajerem. No i <laughs> to... Także, ale to jest, to jest jedna z elementów, prawda? Tych sytuacji jest więcej, no bo nie dane było grać może kiedyś na stadionie Jagiellonii, nie dane było być piłkarzem światowej klasy, ale i tak się pokazaliśmy na stadionie Jagiellonii. Nie my osobiście na murawie, ale nasze dziewczyny, które tańczyły na meczach i tańczą do tej pory, też przez przypadek. Robimy turniej w szkole Kibicuj z klasą. Turniej Jagiellonii trzeba przygotować. Zapraszamy piłkarzy Jagiellonii, jeszcze prezes Trąbiński, Mariusz Jurczewski, Piotr Fiedorowicz przychodzą razem do szkoły. No i pokaz. Mówię do dzieciaków, robimy flagi, robię jakiś tutaj, ja poprowadzę to, konkurs jakiś zrobimy.
I myślę, kurczę, fajnie by było, żeby jeszcze, mamy przecież studio tańca, żeby dziewczyny może zatańczyły. Poprosiliśmy cztery dziewczyny.
No i nasze dziewczyny, słuchajcie, zdjęły szpilki z nóg, nałożyły trampki, nałożyły żółto-czerwone sukienki.
Jaki przypadek, że akurat w studiu tańca stroje, które dziewczyny mogły założyć, to żółte, czerwone.
Tak, były żółto-czerwone.
No.
No i zatańczyły pierwszy raz na imprezie u Gracjana w szkole i od tego się zaczęło.
I mówią, że mo- może zatańczylibyście na przykład na jakiejś tam prezentacji. No to zatańczymy na prezentacji, a może na meczu. Wyobrażacie sobie stadion Jagiellonii jeszcze przed remontem i rozbudową. Było jeszcze, była jedna tylko długa trybuna, prawda, łuk i przed łukiem w błocie nasze dziewczyny śmigające, tancerki zawodowe, które tańczą w błocie na łuku.
Tak, nasze dziewczyny, słuchajcie,
I moje tłumaczenie po każdym meczu rodzicom, co one tam robią, co one tam robią.
tak, taka bardzo ciekawa dla nas sytuacja i bardzo ważny mecz, no to puchar.
Specy... dwa tysiące dziesiąty, prawda? Miesiąc wcześniej katastrofa smoleńska, przy okazji której dowiadujemy się, że Justysia jest w ciąży.
Tak, więc no nie mogłam świętować tak jak wszyscy, ale, ale był to dla nas bardzo ważny mecz, wtedy po raz pierwszy.
Rzecznik prasowa Agnieszka Syczewska wtedy też jak się dowiedziała, że jedziemy prze, większą liczbą w samochodzie niż za, bo pojechaliśmy część moją wtedy star, starą jeszcze Zafirą, a tutaj jest jedna osoba więcej, tylko że jeszcze nienarodzona, <laughs> prawda?
Tak, więc to takie dla nas ciekawe doświadczenie.
I w takim momencie, w takim momencie akurat na meczu o Puchar Polski.
Ale fajnie, że tak się skończyło. Jest to mecz, który był bardzo dla nas ważny i tak naprawdę go zapamiętamy. I cieszę się, ponieważ w tym roku mogliśmy zabrać swego dziewięcioletniego syna również na puchar. No, skończyło się wynikiem trochę innym niż, niż dziesięć lat temu, ale się cieszę, że, że był z nami, był na pucharze, wspominaliśmy, tak, i się popłakał, że niestety się nie udało, ale na pierwszym zwycięskim był.
I się popłakał. No i następny też będzie, nie?
Myślę, że tak, bo tak naprawdę każdy mecz jest inny. My przez to, że jesteśmy z dziewczynami tak przed samym meczem, jesteśmy tuż przy zawodnikach, tak widzimy, jak oni wychodzą z tej szatni, to powiem szczerze, że emocje tam towarzyszą różne. Nie wiem, czy mogę zdradzać, czy nie, ale czasami są piłkarze bardzo opanowani, spokojni, czasami są tacy bardzo mocno nabuzowani i powiem szczerze, że ja bardziej obserwuję właśnie takie reakcje tych piłkarzy przed niż, niż całe boisko, bo do tej pory nie wiem, co to jest spalone i w ogóle go nie rozumiem. Znaczy wiemy, że jak sędzia mówi, że to jest spalone.
Zawodnik za linią.
No ja wiem, ale ogólnie tego w ogóle nie ogarniam i bardziej mnie interesuje ta cała atmosfera, która jest wokół, niż to, co się dzieje na boisku.
Ja ze swojej strony powiem, ja ze swojej strony powiem, że y, jeżeli mam mówić o emocjach związanymi y, z meczem, ja przed każdym meczem się denerwuję. Przed każdym.
To prawda, Gracjan jest nasz.
Czy dziewczyny tańczą, czy jestem na wyjeździe i oglądam gdzieś w, w telewizji, czy w innych sytuacjach, a powiem szczerze, że nie mogę się opanować, nawet jak jesteśmy na mistrzostwach jakichś w tańcu sportowym i wiem, że jest mecz, siedzę w loży V I P-ów i oglądam mecz.
Naprawdę. I ogląda mecz na telefonie.
I wszyscy mnie szturchają, patrz na parkiet, tancerze tańczą twoi, a ja oglądam mecz i wiem, że kurczę, że tutaj po prostu jest taka adrenalina.
Wśród naszych tanecznej ekipy jest dużo, dużo osób, które rzeczywiście się interesują piłką i nawet gdzieś tam sobie, tak, nawet sobie między, właśnie między rundami tanecznymi wymieniamy tam jakieś informacje na temat meczy, albo oglądają, albo nawet ludzie z Polski, z innych miast też tam zawsze sobie kibicujemy nawzajem i wymieniamy sobie poglądy na temat meczy.
Część zaraziliśmy, prawda?
Ale opowiem ciekawą historię jeszcze o takim ciekawym o meczu. To były lata dziewięćdziesiąte, mecz z Legią Warszawa na stadionie jeszcze wtedy Gwardii. I nie zapomnę, już Jagiellonia y, zniżała się, prawda? To były te takie kolejki, gdzie wiedzieliśmy, że nie będzie za dobrze. Pamiętam, jest po pierwszej połowie jeden zero Jagiellonia przegrywa. Siedzi obok mnie dziadek. Wszyscy bez szans tak naprawdę na jakieś powodzenia. Ja mówię, o skrzynkę mogę się założyć, że jeszcze będą, padną bramki. No bo stara, zawsze starałem się być optymistą. A co, gówniarzu, tam mówisz, a nie ma szans, żeby coś takiego się wydarzyło. I nie wiem, co powiedziano w szatni piłkarzom, ale skończyliśmy trzy jeden. No, ale spadek, spadek nieunikniony wtedy był jednak.
Ale wygrałeś skrzynkę?
Także, ale no, nie mogłem wtedy pić alkoholu przecież jeszcze. Ale yy, cały, cały czas bez względu na to, na jakim poziomie graliśmy, to nigdy nie straciłem tak naprawdę mojego, tego mojego serca do, do klubu. I jakie jeszcze mogły być emocje? No, z różnych względów, tak? Czy to dziewczyny tańczą, czy będziemy kibicować, czy wyjedziemy. Były takie sytuacje, że e, handlowałem na Jurowieckiej, sprzedawałem kapcie, a wiedziałem, że ma być mecz o dwunastej trzydzieści. No i bazar musi się y, złożyć w miarę szybko. Chłopcy z ochrony mówią, słuchaj, pomożesz? Ściągaliśmy blachy, ściągaliśmy wtedy y, te tam jakieś tam elementy garażowe, żeby tylko stoły te blaszane, żeby można było zabezpieczyć miejsce, żeby wprowadzić kibiców, prawda? I obejrzeć mecz na poziomie czwartej ligi. Emocje nie mniejsze, bo trzeba było szybko to złożyć, prawda? Jak te tajlandzkie targowiska, prawda, przy okazji pociągu, który przejeżdża środkiem. Także w różnych sytuacjach różne emocje były.
Było i wesoło, bo lata, które spędzaliśmy na podwórku, to wiązały się tylko z grą w piłkę nożną. Szkoła była dodatkiem, tam człowiek mógł chwilę odpocząć, posiedzieć, posłuchać, czegoś się nauczyć. Ale wiadomo, każda przerwa i powrót do domu to plecak w kąt i, i podwórko. Debiutowałem za trenera Karalusa. Wtedy to była druga liga jeszcze, ale już później z roku na rok było coraz słabiej. I spadaliśmy co każdą klasę rozgrywkową do samego praktycznie spodu, do czwartej ligi. I przyszły czasy już troszeczkę może lepsze i powoli zaczęliśmy odbudowywać Jagiellonię od czwartej ligi poprzez trzecią, drugą i najważniejszy był wtedy awans do Ekstraklasy i to nam się przede wszystkim udało. Temu właśnie pokoleniu, pokoleniu przede wszystkim, bo dużo zawodników, którzy grali w tych niższych ligach, ratowali tą Jagiellonię. Od siebie na pewno bardzo dużo dali zdrowia, a teraz gdzieś po prostu są i myślę, że są trochę zapomnieni.
Który jakby okres najlepiej wspominasz?
Myślę, że za trenera Nawałki, bo przyszedł człowiek, który chyba pokazał wszystkim zawodnikom, którzy tam byli i działaczom, w którym kierunku iść. Losy się potoczyły trochę inaczej, tak? Trener został zwolniony jeszcze w drugiej lidze, ale myślę, że za niego wszyscy zawodnicy, którzy byli, to skorzystali na tym i tą wiedzę, którą otrzymali w późniejszych latach, wykorzystali. Na temat meczu,
Z Unią Janikowo. dwa dwa.
o Jezu, dwa dwa. Tak naprawdę w głowie, w głowach naszych było, był już awans, tak? I było na pewno duże rozluźnienie na boisku. Nawet jeśli było duże rozluźnienie i, i może już nie było tego skupienia na boisku, to potrafiliśmy ten mecz zremisować. Na pewno ani kibicom, ani tak naprawdę nam ten wynik się już tak naprawdę nie liczył. Czekaliśmy tylko na to, żeby był ostatni gwizdek sędziego, który oznajmił, że oficjalnie będziemy reprezentować Jagiellonię w Ekstraklasie. Trochę lat już upłynęło w tym wszystkim i dziś się to wszystko zaciera. Są gdzieś jakieś tam przebłyski, jeśli ktoś tam rozmawiamy sobie w gronie zawodników, którzy byli w tej drodze do Ekstraklasy i uczestniczyli w Ekstraklasie, chociaż tam niewielu z Białegostoku. Spotykamy się i rozmawiamy na ten temat, wspominamy, jest mnóstwo rzeczy, które na pewno żaden z nas oficjalnie nie powie, tak? No bo to tak jak jest w szatni. Pewne rzeczy zostają w szatni, pewne rzeczy możemy mówić, ale yy, żałuję tylko jednej rzeczy, że tak niewielu z nas tak naprawdę doświadczyło tej Ekstraklasy, jeśli chodzi o wychowanków, bo sporo miało dużo umiejętności. Gra w środku pomocy jest to naprawdę super sprawa, bo tak naprawdę musisz harować wszędzie, z przodu, z tyłu, pomagać bocznym, w bocznych sektorach, ale w zależności z kim się gra. Jeśli są zawodnicy, którzy są kreatywni, to ta współpraca naprawdę jest dużo lepsza i ja miałem taką przyjemność, żeby przy swoim boku, czy z jednej, czy z drugiej strony mieć bardzo dobrych zawodników i, i tak naprawdę środek, pomola, po, środek pomocy to była pozycja, która mnie bardzo cieszyła. Ale wiadomo, z y, czasem, tak jak się mówi, i z wiekiem te pozycje są coraz bliżej bramki i trafiłem na środek obrony, gdzie potrzeba było doświadczonego zawodnika, który dobrze wprowadza piłkę, więc chyba tam się nadawałem według sztabu szkoleniowego, więc tam się musiałem na trochę zadomowić.
Ale nie uważam, że przypisanie jednej pozycji dla zawodnika jest bardzo dobrym. Myślę, że różnorodność na pozycjach każdego zawodnika jest bardzo cenna i to chyba wszyscy wiedzą i doceniają. Odpowiedzialność, tak? Opaska, białostoczanin, wychowanek i to trzeba wszystko złapać, bo wiadomo, przyjeżdżali zawodnicy z zewnątrz i trzeba było potrafić trzymać porządek w szatni. Ciężkie zadanie i myślę, że osoby, które mają zaszczyt być kapitanami w każdej swojej drużynie i wiedzą, że nie jest to łatwy chleb. Tym bardziej, że wyniki też nie pozwalały na to, żeby się cały czas cieszyć, bo były wzloty i upadki i atmosfera przy klubie, presja kibiców, wyniku też na pewno dużo dało nam do myślenia, więc w pierwszej fazie przy awansie, w pierwszych meczach Ekstraklasy na pewno nie czuliśmy aż takiej dużej presji, bo jeszcze jechaliśmy na euforii, ale z każdym meczem kolejnym to już niestety stawaliśmy się już zespołem, który jest w Ekstraklasie, już każdy się z nim liczy, zostaje rozpracowany i było nam coraz ciężej. Chciałbym, żeby zespół, który reprezentuje Białystok, miał święty spokój. Im większe zamieszanie przy zespole, to jest więcej stresu, więcej nerwowości w tym wszystkim. Kibicom przede wszystkim życzę samych, samych sukcesów, świętowania sukcesów ze swoją drużyną i przede wszystkim, żeby przed upływem dziewięćdziesięciu minut nie wychodzili z meczu.
To był rok siedemdziesiąty szósty. Trener Karalus jeszcze był aktywnym zawodnikiem wtedy, ale już, już miał w głowie to, że będzie pracował z młodzieżą, no i postanowił zrobić nabór rocznika sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt pięć. No i zorganizował taki turniej międzyszkolny w Białymstoku, który się odbywał na Jurowieckiej, na hali Jagiellonii. No i z tego turnieju po prostu wybrał grupę ludzi, z którą potem yy, pracował. No i z której tej grupy właśnie wywodzą się praktycznie wszyscy zawodnicy, którzy potem awansowali do Ekstraklasy. Kiedy myśmy już zaczęli dorastać i tak zaczęliśmy już powoli grać w seniorach, mówię ciągle o tym naszym roczniku naborze, to Jagiellonia była w trzeciej lidze. Starej trzeciej lidze, oczywiście mówimy o starych zasadach.
Z trzeciej ligi awansowaliśmy do drugiej ligi. W tej drugiej lidze przez kilka lat Jagiellonia no, się utrzymywała, natomiast tam nie było, nie było absolutnie jakiejś walki o ekstraklasę do momentu, aż przyszedł trener Wójcik. Wtedy się wszystko zaczęło i pół, szalone półtora roku naprawdę, gdzie, gdzie, gdzieś z drużyny, która walczyła o utrzymanie, byliśmy, śmiało mogę powiedzieć, sensacją rozgrywek na przyszły rok już, bo, bo weszliśmy do ekstraklasy i z kolosalną przewagą, także to naprawdę to był świetny okres. Nawet nie wiem, czy nie fajniejszy niż w ekstraklasie, powiem szczerze, jeżeli chodzi o Jagiellonię. Dużo bramek nie strzelałem nigdy. W drugiej lidze tam troszeczkę strzeliłem, ale raczej bazowałem na asystach, czy, czy jakąś ważną bramkę strzeliłem. A tak, była taka bramka. Obowiązywał wtedy taki system, że jak się wygrywało trzema bramkami, to miało się trzy punkty, a zespół, który przegrał trzema, minus jeden. Więc tak naprawdę można było nadrobić cztery punkty w jednym meczu. Przyjechała do nas Wisła Kraków, która też z nami biła się o ten awans. I pamiętam, że w końcówce meczu strzeliłem właśnie na trzy zero bramkę, która dla nas była bardzo ważna, bo w tym momencie sobie odskoczyliśmy od Wisły tak już dosyć, dosyć solidnie, więc to tak myślę, że to, jeżeli chodzi o mnie, skromny dorobek bramkowy, to tak.
Awans do Ekstraklasy, boom na Jagiellonię w Białymstoku, tak?
No tak było.
Mecze przed wielotysięczną widownią. Jak pan to wspomina?
Dlatego mówię, że to był, to był super okres, bo to fajnie, fajnie, fajnie to wyglądało, jak to tak fajnie narastało. Gdzie byliśmy, tak jak mówiłem, na dole tabeli i powolutku z tego tysiąca, dwóch na trybunach się robiło pięć, sześć, dziesięć, dwadzieścia, no nawet więcej, więc to, to myśmy to wiedzieli z każdym meczem i to naprawdę to była fantastyczna przygoda. Dlatego mówię, że nawet może fajniejszy to było ten, ten rok, kiedy wchodziliśmy do, do pierwszej ligi, znaczy ekstraklasy. No, znaczy, nie wiem, jak to nazywać, żebyśmy wszyscy się rozumieli, tak? Wtedy to była pierwsza liga, wiadomo. Także tak, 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 jeżeli chodzi o trybuny, to byliśmy fenomenem na skalę Polski. To myśmy zawsze mieli zgrupowania, jeżeli graliśmy u siebie, mieliśmy zgrupowania przedmeczowe w Wikingów, więc to jest szosa na wylotowa na Augustów, jeżeli ktoś się z Białegostoku, to wie. I stamtąd pod eskortą policji jechaliśmy, to trzeba było przez całe miasto przejechać, tak, na stadion. Więc myśmy widzieli te tłumy ludzi, które szły przez całe miasto, które nas pozdrawiały i, i wiedzieliśmy, że, że będzie się działo, no, <laughs> tak jak zawsze. Powiem tak, trzeba było mieć, mieć twardą dupę, trzeba było mieć i, i być trochę gruboskórnym, bo kto był miękki i, i, i po jakimś <laughs> jednym czy drugim <laughs> tekście już mu się kolana trzęsły, to nie miał prawa grać u trenera Wójcika. Absolutnie. Trzeba było być twardym, robić swoje, a, a też pokazywał taką naprawdę często ludzką stronę, oczywiście nie na ławce, bo tam to był człowiek wulkan, ale jak schodził z meczu, to tak jakby wtyczkę ktoś z prądu wyłączył i naprawdę można było z nim spokojnie iść porozmawiać na, na każdy temat i jeżeli tylko mógł, to na pewno pomógł. To, co potem się osiągnęło, to gdyby nie te pierwsze lata, jeżeli ktoś to zatraci, to już potem nie ma czego szukać, już za późno, tego się nie naprawi. Także to, co tutaj się nauczyliśmy, Za gówniarza, że tak powiem, to procentowało. Oczywiście trzeba było się dalej rozwijać, ale to na, na sto procent procentowało, to, to nie ma czegoś w ogóle dwóch zdań nie ma. To, to wszystko, co, co, co może nie wszystko, może za duże słowo, ale yy, gdyby nie to, gdyby nie te czasy, to w Jagiellonii na pewno nie byłoby późniejszych. Jagiellonia nie była jakimś bardzo bogatym klubem i gdyby nie to, że właśnie ten nasz rocznik trenera Karalusa tak odpalił, to nie wiadomo, co by było. Przecież nie stać nas było na to, żeby pościągać jakieś gwiazdy z ligi i, i bić się o awans na przykład do, do, do pierwszej ligi. No mówię, szatnia ma swoje prawa, swoimi prawami się rządzi, tam yy, też trzeba, trzeba mieć duży dystans do siebie, bo szydera jedzie cały czas, także... Ale to, to coś świetnego. No, mówię, przychodziło się dwie godziny przed treningiem, żeby właśnie pośmiać się, po, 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 pożartować, ponabijać z kogoś, nie? Raz z ciebie, raz z <laughs> ktoś, z kogoś innego, ale było wesoło, naprawdę mieliśmy fajny kolektyw. Ale jakieś takie szczególne, no, no nie, no teraz tak na szybko to nie, nie, nie raczej nie tego. No robiło się kowały, robiło się jaja, ale to takie, takie jakieś tam drobne. Był taki mecz, to był nasz pierwszy sezon w Ekstraklasie, początek rundy wiosennej. Pierwszy mecz graliśmy w Łodzi z Widzewem i potem przyjechaliśmy, graliśmy pierwszy mecz u siebie z G K S-em Katowice. To był marzec. Wiadomo, kiedyś zimy to były zimy, więc w marcu to było kilkadziesiąt centymetrów śniegu. No ale grać trzeba było. Grać trzeba było. Boisko, przygotowanie boiska polegało na tym, że wyjechał jakiś ciężki sprzęt, ściągnął śnieg, no ale ściągnął ten śnieg, a przy okazji ubił nam taką warstwę lodu, że tam oczywiście o żadnej trawie nie mogło być mowy, no ale żeby przynajmniej piłka się toczyła. No dobra, no piłka się toczyła, ale z bieganiem było gorzej. Bardziej nadal to się nadawało na narty. No ale grać trzeba było, tak jak mówię. No i przyjechał do nas G K S Katowice. No w tamtych czasach absolutnie, absolutnie zespół czołówki tabeli, który praktycznie non-stop reprezentował nas w pucharach europejskich z reprezentantami Polski i tak dalej. I no, ale miał jeszcze jedną przewagę nad nami ten G K S, dlatego że ale sprzętową, a konkretnie chodziło o obuwie. Oni już mieli te takie obuwie bardziej przystosowane na śnieg, specjalistyczne, my natomiast graliśmy w jakichś cudakach, coś wymyślaliśmy na własną, jak to, jak to, jak to tam się utrzymać równowagę na tym boisku. Mieliśmy w zespole tak, taką złotą rączkę, który tam na żaden wyjazd nie, nie, nie pojechał bez, tego, bez zestawu młodego technika, czy jak nam to się nazywa, i po prostu pilnikiem nam te metalowe kołki ostrzył, nacinał, tak żebyśmy jakoś sobie ułatwili to, to, tą przyczepność do podłoża. No, no, no nie trudno sobie też wyobrazić, co by było przy kontakcie takiego kołka z, gdzieś od, z nieosłonioną nogą. No, ja nie wiem, jak nas sędziowie dopuszczali, <laughs> tak słodko przysięgam, że tam się krew nie lała strumieniami, to, to, to ewenement, ale tak, no tak kombinowaliśmy, tak kombinowaliśmy i, i, i ale to było trudne. Yy, Co z tego meczu zapamiętałem? Znaczy to wszyscy może pamiętają, tam, którzy to oglądali. No gramy, gramy, gramy i gdzieś tam w którejś minucie, chyba jeszcze to była pierwsza połowa, dośrodkowanie w nasze pole karne. No i jeden z naszych stoperów no, no, <clears throat> zagrał w stylu Bartosza Kurka, no. No i niestety, no, sam nie, nie potrafił potem odpowiedzieć na pytanie, o co tam, jak to się stało, no ale jakby nie było rzut karny dla, dla przeciwnika, no i Jan Furtok podszedł, nie pomylił się, przegrywaliśmy jeden zero. No ale graliśmy, graliśmy do końca, walczyliśmy i wygraliśmy ten mecz dwa jeden. Wygraliśmy ten mecz dwa jeden i bramki strzelił chyba Andrzej Mrożeń i Heniek Mojska, Mojsa, jak dobrze pamiętam. Może w odwrotnej kolejności, ale chyba nie. Ale chyba nie. No i a że ten, ten stoper mieszkał naprzeciwko, naprzeciwko Henka w klatce, no to wieczorem w ramach rehabilitacji, rehabilitacji no z jakąś butelką whisky musiał tam zapukać do niego wieczorem. No. I, i mówię, to, to, to był ważny mecz, bo to był pierwszy mecz na wiosnę i tak naprawdę myśmy, naszą siłą było nasze boisko, nasz stadion, nasi kibice. Myśmy na wiosnę wygrali wszystkie mecze u siebie. I to moim zdaniem było kluczem do tego, że się utrzymaliśmy w tym pierwszym sezonie w Ekstraklasie na dobrym ósmym miejscu. Także taka, taka historyjka odnośnie boiska, bo kiedy teraz to jest nie do pomyślenia, żeby ktoś na takim płycie wyszedł, to, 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 to no tak, jak, no, no, podstawa, no, jak najbardziej jestem za, ale mówię, pamiętamy tamte zimy i, i, i możliwości, jakie, jakie miały kluby i tak dalej, i tak dalej.
I podgrzewane murawy to jest.
Także to mówię, to zdrowie zawodnika tam na włosku wisiało. No, oddam przykład taki, tak jak powiedziałem, tydzień wcześniej graliśmy na Widzewie i może nie było tak zmrożone, ale padał śnieg gęsty, było błoto. No i Jarek Michalewicz w szpitalu skończył ten mecz, już następnym miał, miał dłuższą przerwę z tego, co pamiętam. Także no, takie sytuacje no, przy takich warunkach się zdarzały.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.